Wysokości w pewnym trójkącie mają długość 1/3, 1/4 i 1/5. Wykaż, że jest to trójkąt prostokątny. No dobra, mamy podane długości wysokości. My wiemy, że pole trójkąta, jeżeli mamy wysokość, to możemy opisać jako pole trójkąta. No to jest 1/2 A razy H, ale tutaj uwaga na definicję, we wzorach maturalnych macie to podane. Natomiast mówi się, że to jest 1/2 boku razy wysokość i wysokość opuszczona na ten bok, czyli można tutaj dodać indeks A, tak? Czyli wysokość opuszczona na bok A. Dlatego mnożymy właśnie tutaj razy A. No, analogicznie, jeżeli będziemy mieć bok B, no to będziemy mieć to się równa 1/2, bo pole się przecież nie zmienia, B razy wysokość opuszczona na bok B i tak dalej, i tak dalej z bokiem C. Warto zauważyć w takim razie, że to tutaj jest to samo. Jeżeli byśmy to obustronnie pomnożyli razy 2, to wyjdzie nam A razy H2 jest równe B razy HB. I właśnie z tej linijki tutaj oczywiście to będzie podwojone pole, ale można by było tutaj z tej linijki skorzystać i my to właśnie uczynimy. No dobra, w takim razie my mamy nasze wysokości opuszczone na jakieś tam boki, że tak powiem. No to ja zrobię wysokość 1/3 jest opuszczona na bok A, czyli 1/3 A razy A, tak? A razy H, A, tu miało być A, jest równe 1/4 opuszczona na bok B i 1/5 jest opuszczona na bok C. Z tego wynika, jeżeli by to sobie poparować, że tak powiem, to będziemy mieć z tego niebieskiego, nazwijmy to sobie z niebieskiej pary, będziemy mieć 1/3 A równa się 1/4 B. Jeżeli to sobie pomnożę razy 4, to dostanę B. W takim razie B to jest po prostu 4/3 A. Uzależniłem B, bok B od długości A. To samo zrobię z bokiem C i użyję i A, i C. I to zrobię na zielono, czyli 1/3 A jest równa 1/5 C. Jeżeli to pomnożę razy 5, ciach, no to mam 5/3 A jest równe C. Czyli mam i C, i B. Tutaj natomiast, gdy mamy już wyznaczone C, B i A, warto zaznaczyć, jak sytuacja w tym trójkącie z tymi kątami się ma. Wiemy, że jak mamy jakiś trójkąt, tutaj o, że tak powiem, od ręki jakiś trójkąt odrysowałem, Że najdłuższy bok leży zawsze naprzeciw największego kąta. I tak też będzie w naszym przypadku. My szukamy tego kąta prostego i to będzie największy kąt. Czyli tu będzie najdłuższy bok. Natomiast jeszcze jedna własność jest taka, że na najdłuższy bok pada zawsze najkrótsza wysokość. Czyli tutaj mamy najdłuższy bok i najkrótszą wysokość, bo wysokość tutaj jest 1/5, a mamy trzy wysokości, 1/3, 1/4, 1/5. No to 1/5 jest najkrótszą wysokością, czyli pada na najdłuższy bok. W takim razie będziemy mieć stwierdzenia kosinusów. Będziemy mieć c kwadrat jest równe a kwadrat plus b kwadrat odjąć 2ab kosinus i nazwiemy go sobie tutaj prosto ze wzorów jako kosinus gamma. A mamy wyznaczone c, mamy wyznaczone b. Wystarczy to wszystko podstawić i sprawdzimy z trygonometrii, jaka jest gamma. Dobra, no to mamy w takim razie c, to jest 5/3 a. I żeby to było równe 0, to a musi być równe 0 lub kosinus gamma musi być równe 0, ale a równe 0 nie należy do naszej dziedziny, bo jeżeli a by było równe 0, to ten trójkąt by nie istniał, no bo a jest bokiem. W takim razie kosinus gamma jest równy 0, jest naszym jedynym rozwiązaniem, a kosinus przyjmuje wartość 0 dla gammy równej 90. I to jest to, co mieliśmy wykazać, czyli ten trójkąt jest prostokątny.